Jakbyś mógł pokrótce powiedzieć, opisać przebieg tego spotkania.
No co, no, staraliśmy się przejąć inicjatywę w tym meczu, ale w pierwszej połowie wszyscy widzieli, jak to wyglądało. Piłka skakała, piłka cały czas latała w powietrzu, brakło takiego sprowadzenia jej do ziemi. W drugiej połowie może ciut lepiej to wyglądało, ale straciliśmy dwie bramki, no i przegraliśmy ten mecz. No, trzeba wyciągnąć wnioski jak najszybciej z tego spotkania i wdrożyć je w tygodniu w trening i po prostu zrealizować je w meczu z Bełchatowem.
Czy wynik odzwierciedla przebieg wydarzeń na boisku?
Myślę, że mieliśmy też swoje sytuacje w pierwszej połowie. Kamil Wilczek, gdzie bramkarz znakomicie ją wyciągnął tą piłkę. Mogło to zupełnie się inaczej potoczyć. No niestety stało się, jak się stało. Ruch, wiadomo, utrzymywał się przy piłce, było to widać i mieli jakiś pomysł na grę, no i stworzyli sobie klarowniejsze sytuacje i wygrali ten mecz.
Pierwsze koty za płoty, jest takie powiedzenie.
Tak jest. Dokładnie, no miejmy nadzieję, że najgorsze mamy już za sobą. Teraz, tak jak powiedziałem wcześniej, trzeba wyciągnąć te wnioski z tego meczu, zrobić analizę i iść do przodu, bo naprawdę no, przegraliśmy 2-0, ale świat się nie skończył. Liga się dopiero zaczęła i trzeba walczyć dalej.